Niestety dominacja wyżu to także brak opadów bądź bardzo małej ilości. Zapraszam na szybkiego shorta. Wyż będzie dominował w kolejnych dniach, przede wszystkim nad północą i nad centrum Europy, również nad Polską, którą tutaj zaznaczyłem. Jedynie w Polsce południowo-zachodniej będzie tam troszeczkę niższe ciśnienie i jakaś minimalna szansa na opady. Jeśli chodzi o opady, właśnie widzimy tutaj przede wszystkim, że bardzo dużo opadów będzie w Niemczech, będzie tu na obrzeżach tego wyżu, a więc Austria, Czechy, Słowacja, w przypadku Polski ilości minimalne lub jego brak. Kolejny dzień, czyli czwartek, bo wcześniej widzieliśmy środę, czwartek, piątek, to również cały czas dominacja wyżu zaznaczona tutaj kolorem czerwonym, no i cały czas brak opadów. No gdzieniegdzie na krańcach południowo-zachodnich te opady mogłyby występować. No i tutaj na tym wykresie widzimy chociażby Gdańsk i na dole mamy wykres opadów i do końca września opadów praktycznie nie ma. Jeżeli jakiekolwiek się pojawią, to bardzo słabe. 23, 24 za sprawą efektu jeziora. Polska południowa i południowo-zachodnia troszeczkę większa szansa na opady, szczególnie na krańcach, tak jak tutaj Zakopane. Widzimy, że może spaść tych opadów 5 do 6 mm. 24, 25, od 26 do końca miesiąca znów tych opadów brak. Zapraszam Was na szczegółową analizę na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta na YouTubie. Pozdrawiam, cześć.